Siema, witajcie, jestem Tariel i witam was w kolejnym odcinku Landmark Bety. E, dziś jest nowa aktualizacja i dziś, e, z tego co mi wiadomo, w tej aktualizacji pojawiły się jaskinie, które już wam opowiadałem w poprzednim odcinku. I jak pewnie teraz słyszycie też w tle, pojawia się, pojawiła się nowa melodia. Dobra, pozwoliłem trochę wam posłuchać tej e, muzyki. I widzę, że są jakieś nowe rodzaje kamieni też. Dobra, ale to nie ma znaczenia. W tej aktualizacji pojawiło się też kilka innych mniejszych rzeczy. Zupełnie się inaczej zbiera, e, powiedzmy, drewno. Jednego rodzaju drzewa wyglądają inaczej. A dzięki temu mamy e, łatwość rozpoznania, które drzewo, drewno nam najbardziej pasuje. No i też e, mała zmiana była wcześniej, jeśli chodzi o kopanie drzew, czyli wydobywanie złoża. A taka mianowicie, że zawsze gdy musieliśmy tam ścinać to drewno, to zawsze musieliśmy klikać tyle samo razy, ile e, tam poziom życia tego drewna był. A teraz dzięki mam tej siekierce mojej e, mogę po prostu kliknąć i... i nic. Aha, dobra, tego nie, akurat, nie mogę akurat, dziwne. Tego też nie mogę. Bardzo dziwne. Ale zobaczymy przy tym. Hmm. Może jestem za blisko. Bardzo dziwne, pomimo że mam siekierkę no już powiedzmy trzeciego tieru. Coś tu jest nie tak, coś mi tu już nie pasuje. Dlaczego nie mogę ściąć tego drewna? Hmm. Dziwne, jeszcze wczoraj po prostu jak zagrałem, to mogłem ścinać tutaj w mojej okolicy drzew, drewna i yy, bym zaprezentował, jak to teraz wygląda. Ale coś widzę, że schrzanili i to ostro. No to jest taki mały fail, trochę się nie przygotowałem. No ale też widzicie, jak to wygląda, że w tej grze nie wszystko dobrze działa, ale przynajmniej widzicie teraz widok na dach, który właśnie skończyłem. Tutaj jeszcze muszę pomalować tą stronę i dzięki temu właśnie... O! Teraz widzicie właśnie, że Aha, to lewym. Dobra, to ja źle zrobiłem, po prostu źle kliknąłem. Musiałem po prostu lewym przyciskiem teraz kliknąć, a wcześniej było prawym. Nie wiem, skąd taka zmiana. Ale jak widzicie teraz postać, ja nic nie klikam, moja postać sama te rżnie to drewno. Kawałki drewna same przysypią się i tak samo wióry. Zresztą hmm, nie wiem, czy to będzie widać, ale myślę, że na jakimś innym, innym podłożu yy, wam zaprezentuję coś ciekawego. Tylko na chwilę, bo to jest yy, bardzo fajna rzecz i myślę, że to cieszy oko. Tylko muszę znaleźć odpowiedni rodzaj terenu. Myślę, że tutaj będzie, będzie to widać dobrze. Dobra, wystarczy, że kopiemy trochę tego. I widzicie, jak fajnie tutaj po zboczu yy, po prostu sypie się ziemia. To jest taki mały szczegół, ale bardzo, bardzo fajny. Bardzo mi się on podoba. I widać, że to nie kopiemy jakiejś wirtualnej rzeczy, tylko już trochę coś bardziej realistycznego. Dobra, ale poszukamy jaskini, ponieważ yy, no, chcę, jestem ciekaw, co tam możemy znaleźć, a podobno wiele rzeczy. No i cóż to za rewelacyjna muzyka. Ja myślę, że dla samej muzyki warto pograć tą grę. A czy właściwie nie grę, tylko powiedzmy narzędzie do budowania i myślenia nowych rzeczy. Przy okazji pozwiedzamy też okolice. Drzewa się idealnie otworzą. Bardzo lubię tę okolicę, jest bardziej mi się podoba niż ta zimowa, choć zimowa też mi się podoba. Porównując do tego, co było w Alfie, no to jest duży skok jakościowy, jeśli chodzi o tereny. Hmm, mam nadzieję, że uda mi się znaleźć jakąś jaskinię, bo wiem, że powinna być. Chyba że gdzieś na tej dużej mapie powinna pokazać się takie miejsce. Tutaj jest jaskinia. Tutaj widzicie e, domki innych graczy, którzy stworzą własne posiadłości. Ale hmm. Jestem tutaj i spróbuję znaleźć tu. Przy okazji kogoś odwiedzimy. Też muszę przerżnąć to drewno na deski i dzięki deskom mogę budować cokolwiek. Trochę dziwnie się to wygląda, ale ma jakiś to sens. Wcześniej wystarczy było tylko ściąć drewno i z tego robimy po prostu materiały na klocki, a teraz trzeba po prostu trzeba podejść do tartaku.
Trochę będzie bugowało, ponieważ wszystko się wczytuje wokół mnie. To nie jest tak, że cały świat wokół, ogólnie cały tier, powiedzmy serwer się wczytuje naraz, tylko fragmenty i czasami gdy idziemy przed siebie, to właśnie musimy też czekać, żeby się wszystko załadowało. Oczywiście trochę lepiej to działa niż kiedyś, bo kiedyś po prostu postać... O, co tu jest? O, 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 o! Akurat jaskinię znaleźliśmy. Zajebiście. Dobra, jestem... Może zacznijmy tutaj. Co to są? No, roślinki. Rośliny zbieramy za pomocą specjalnego narzędzia i dzięki temu tworzymy też ubrania i inne tego typu rzeczy. I mikstury. Z tego co słyszałem, można robić mikstury też. Dobra, mamy skrzynkę. Okej. Bierzemy lód i co nam skoczyło? Eee, trochę, trochę rudy. Rud. Mm, tak. Dużo itemów, <clears throat> raczej surowców, agat trochę. Eee, trochę drewna, trochę rudy. Mm, jakiś pierścionek. Pierścionek powiedzmy, pokażmy. Discovery, czy ja mam podobny? Zobaczcie zresztą teraz ekwipunek, którego wam nie pokazuję za bardzo, ponieważ jest on jest dość ubogi, o ile znajdę. Pod H powinno to być. Dobra, jest. Eee, jak widzicie, tutaj postać jest gotowa, są statystyki, które mm, właściwie nic nie mówią. Coś mówią? No, znaczy one tak dużego znaczenia nie mają. Ale mam ten pierścionek lepszy i tutaj jakiś life stone. Aha, to jest ta taka kula świecąca. No dobra. Jak na pierwszą skrzynkę, e, dzięki której mogę spłacić na przykład e, mój, mój domek, to jest całkiem ładnie. Nie muszę przynajmniej kopać. Ok, zmieniła się muzyka. Robi się coraz ciemniej. Okej. Fajnie, że tu tutaj świecą te rzeczy. Ciekawe jestem, jestem jak głęboka jest jaskinia. Idziemy dalej. Oczywiście tu oprócz tego, co tutaj widzicie naokoło, to raczej nic nie będzie. Nie będzie żadnych stworów, nie będzie żadnego bossa. Tylko same surowce i wędrówka w głąb ziemi. Okej, czy coś tutaj będzie jeszcze? Chyba raczej nie.
Jeśli chodzi o poziom, znaczy jeśli chodzi o wykonanie, bo wszystkie jaskinie będą chyba, z tego co myślę, będą randomowe, to tutaj bardzo ładnie wygląda. W wielu, w wiele grach właściwie widziałem jaskinie, e, przede wszystkim w Skyrimie, i tutaj też e, nie chodzi, znaczy nie jest czymś ubogim. Także miło pozwiedzać. Zresztą, że grafika jest bardzo ładna. Dobra, wyjdźmy z tego i może zejdziemy jakąś drugą jaskinię. Pełno roślinności. E, oprócz e, wizualnych, estetycznych wrażeń, jeśli chodzi o jaskinię w tej grze, to e, można zająć jako własny land, czyli po prostu możemy budować w tych jaskiniach swoje imperium. Chyba się zgubiłem, <laughs> ale to właśnie świadczy o tym, że te jaskinie są dość rozległe, co mnie bardzo zdziwiło, bo myślałem, że będzie tylko jeden taka jama i do widzenia, a tutaj już system korytarzy ciekawy. Dobra, pamiętam, że była ta szyszka czerwona. I powinniśmy się kierować na... w tą stronę. No nie, na serio, zgubiłem się. <laughs> Aha, dobra. Fajnie, że mi coś pokazuje ta mapa. To jednak ktoś coś tu muszę nad tym popracować. Hmm. Okej, tu jest coś do góry. Okej, to jest szyszka jedna. I powinniśmy pójść tędy i... Chyba już tutaj byłem. O nie, zgubiłem się. I co teraz? <laughs> O nie, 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 nie. Dobra, to spróbujmy może opcję ewakuacji do bezpiecznego schronu. Okej, tutaj zobaczycie przy okazji coś brzydkiego, jak się tworzy świat. Okej, jeśli się zgubicie w jaskini, to używacie przycisku ewakuacji i lądujemy w ziemi. Na ziemi. E, Okej, to mnie zaskoczyło. Myślałem, że będzie tylko po prostu, jak mówiłem, wyryta jama w ziemi i do widzenia, a tutaj się zgubiłem. Także to jest pozytywne. O, tutaj widzimy jakąś norę. To ktoś zrobił. Tak przy okazji jaskiń, pewnie wykorzystanie tego. Zobaczymy, jak to mu wyszło. Zobaczymy, co ma w środku. Ma tartak, ma stół alchemika i... Tak właściwie teraz wygląda tartak. Tutaj możemy robić nowe rzeczy, ale tu z nowych przedmiotów chyba raczej nic nowego raczej nie uświadczymy. Może muszle, no to, ale to było wiadomo, z, kiedy były te, kiedy były te dodane rzeczy związane z wodą. Dobra, ja miałem tutaj przerobić drewno i wskoczymy szybko do kolejnej kolejnej e, krainy. Okej, okay, to chwilę potrwa, na szczęście. Okej, skończyłem, lecimy dalej. Jak mówiłem, nie tylko świat się czytuje, ale budynki też, także widzieliście przed chwilą, że był, na wejściu był bardzo brzydki, ale później już się wszystko ustawiło i jest trochę ma to tego sensu. Dobra, zobaczymy kolejną jaskinię. Mam nadzieję, że jakąś normalną, nie taką, co się zgubię. Tu chyba widzę, że już jest wyłom, tak zwany, w ziemi. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, nie jestem znawcą. Nie jestem ekspertem, <laughs> nie zadawajcie mi pytań. Ale jeśli chodzi o landmarka, to zadawajcie. Pusto. Jednak jedyna wada tej gry, że nie ma nic poza właśnie terenem i minerałami. Przydały się jakieś potworki, przydałaby się jakaś walka. Jakaś, może powiedzmy bardziej aspekt survivalowy. To byłoby bardziej e, zabawniejsze. Ale tak na razie mamy zwiedzanie, eksplorowanie i do jaskiń wchodzenie. To myślę, że to jest jaskinia, albo po prostu taka ziemia. A nie, to jest taka jaskinia. Dobra, wchodzimy. Eee, trzeba zapamiętać, gdzie jest wejście. Jakiś charakterystyczny motyw. Ok, czerwona szyszka. Zapamiętajcie czerwoną szyszkę na ścianie, na suficie. I powinno być dobrze. Szukamy skrzynki. Jestem ciekaw, czy tylko ja znalazłem skrzynkę, czy każdy gracz, który wszedł do tamtej jaskini, znalazł tą skrzynkę też. E, skrzynki powinny być pewnie na końcu. Ta była na wejściu. Okej, tu jest dużo minerałów, ale to jest tier pierwszy, także nie uświadczymy jakichś dodatkowych super e, minerałów. Dobra, tutaj zeszłem na dół. Okej, no wchodzi, schodzimy, co to jest? Jolo, Jolanta Swaggins. Okej, jestem na samym dole, jeszcze chyba to jest naj, najgłębszy motyw ziemi. Tutaj jeszcze nigdy nie byłem. Właściwie pierwszy raz jestem w jaskini, także... No drugi, bo tam wcześniej byłem. Ale to jest chyba najgłębiej grze, gdzie byłem. I schodzimy jeszcze dalej. Jest taki program chyba na YouTubie, że tam wchodzą do ziemi i tam gadają. To coś takiego to jest. Tylko że grze. Hops, hopsa. E, tutaj by się przydała lina. Mhm. Tu by się przydała lina. Znaczy hak z liną. Jest takie narzędzie, które by można po prostu podczepić się. O, tutaj ładne widoki. Gdy znajdę coś konkretniejszego.
Właśnie się okazało, że mój odcinek trwa dwadzieścia sek-, dwadzieścia minut. E, także gdy oglądacie ten kawałek, to już pewnie przewinęliście i ja się z wami teraz żegnam. Także to jest coś krótszego. Moją gadkę przy-, znaczy wymontowałem moją gadkę. Taką wcześniejszą, co miałem przygotowaną. Szukałem jaskini. Także od momentu tego, gdy oglądacie, właśnie się z wami żegnam. E, dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że jaskinie wam się spodobały w tej grze. Mi bardzo, do-, jestem pozytywnie zaskoczony i to bardzo, bardzo, bardzo. Myślę, że, e, jest to coś nowego, mm, w te, tego typu grach. Może nie to koniecznie, ale bardzo fajnie zrealizowane. Mm, co miałem jeszcze powiedzieć? No, zachęcam was do oglądania Landmarka na moim kanale. Będzie się działo, co, ponieważ dużo jest aktualizacji. E, wszelkie pytania dotyczące tej gry, mm, zadajcie pod komentarzami. Obojętne, e, pod jakim filmem. Ja postaram się to najlepiej wam odpowiedzieć na to i bądźcie na bieżąco, ponieważ każdy odcinek to coś nowego, każdy coś, e, ekscytującego i miłej zabawy. A wy trzymajcie się gorąco, cześć i na razie.